Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Pole. Mam na imię Asia i bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Dzisiaj opowiem o historii, która zapewne wywoła u niejednej osoby wielkie wzburzenie. Sprawa ta bowiem dotyczy małego, niewinnego dziecka, które stało się ofiarą złych decyzji dorosłych i co gorsze, bliskich mu ludzi. Wydarzenia, które przedstawię, miały miejsce w Polsce na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Do jakich czynów jest zdolny człowiek pod presją otoczenia? Jak wielką rolę może odegrać strach przed opinią środowiska? Zapraszam do wysłuchania. Irena K. była zwykłą wiejską dziewczyną, wywodzącą się jednak z nieco zacofanego środowiska. Mieszkała na wsi w powiecie Sokółka, w ówczesnym województwie białostockim, obecnie obejmującym w przybliżeniu obszar województwa podlaskiego. W bardzo młodym wieku postanowiła pójść do pracy. W tym celu rzuciła szkołę, nie ukończywszy nawet siedmiu klas. Zresztą bardzo wcześnie zraziła się do nauki, a ostatecznie miało to miejsce, gdy została na drugi rok w piątej klasie. Twierdziła, że nauka przychodziła jej z trudnością. Po tym, jak porzuciła szkołę, pomagała trochę w domu, a następnie dostała posadę w pobliskiej mleczarni. To właśnie w tym czasie poznała mężczyznę, który stał się przyczyną nieszczęścia. Mieczysław T. pochodził z sąsiedniej wsi i szybko zwrócił uwagę na Irenę, która była bardzo ładną dziewczyną. Młodzi zaczęli się spotykać. Najczęściej to Mieczysław odwiedzał swą wybrankę w jej domu rodzinnym. Rodzice dziewczyny nie zabraniali tych odwiedzin, ale nie popierali sympatii córki. Według nich jej wybranek nie byłby idealnym zięciem, gdyż nadużywał alkoholu i wcale się z tym nie krył. Wiedzieli o tym wszyscy w okolicy. Matka Ireny od początku mówiła, że z tego nie będzie nic dobrego. Jednak które dziecko w takich okolicznościach, gdy uczucia biorą górę, słucha rodziców? Tym bardziej, że młody mężczyzna potrafił niezwykle dobrze czarować i trafić do serca dziewczyny. Wspominał o małżeństwie, obiecywał wspólną przyszłość. Zauroczona tym wszystkim Irena zgodziła się na zacieśnienie ich relacji i zbliżenie z Mieczysławem.
Nie przypuszczała tylko, że wynikiem jej krótkotrwałego romansu będzie ciąża. Była młoda, niedoświadczona i z takimi okolicznościami miała do czynienia pierwszy raz w życiu. Śmiertelnie się przeraziła, kiedy spostrzegła, że jest w odmiennym stanie. Obawiała się reakcji swoich rodziców i otoczenia, dlatego najpierw postanowiła porozmawiać ze swoim wybrankiem. Mieczysław wysłuchał wszystkiego, co miała mu do powiedzenia, a następnie pocieszał ją, że jakoś to będzie. Znów wspominał o ślubie i prosił, żeby się nie martwiła. Dziewczyna uwierzyła mu i stała się spokojniejsza. Jednak ten stan nie trwał długo. Od dnia, w którym powiedziała mu o swoim zmartwieniu, przestał się z nią kontaktować. Czas mijał nieubłaganie, a po Mieczysławie nie było śladu. Irena na próżno starała się go spotkać. Z tego powodu dziewczyna stawała się więc coraz bardziej nerwowa. Czuła się opuszczona i bezradna, dlatego zdecydowała się w końcu wyjawić rodzicom całą prawdę. Rodzice Ireny po tym, jak poznali sytuację, w jakiej znalazła się ich córka, postanowili wpłynąć na Mieczysława. Jednak ani rozmowa, jaką odbył z nim ojciec dziewczyny, ani listy, które ona sama do niego pisała, prosząc o dotrzymanie obietnicy małżeństwa, nie odniosły najmniejszego skutku. Młody człowiek nie tylko nie zamierzał wywiązać się z danego słowa, ale nawet wyśmiał dziewczynę w czasie ich przypadkowego spotkania. Widząc jej rozpacz, powiedział do niej prosto w twarz, że ona będzie matką, a on zostanie kawalerem. Później chyba dotarło do niego, że nieco przesadził i próbował się usprawiedliwić. Oznajmił, że ma do odbycia karę więzienia za udział w bójce i w takich okolicznościach nie jest nawet w stanie myśleć o małżeństwie. Po tej ostatecznej odmowie zawarcia ślubu Irena znalazła się w trudnej sytuacji. Rodzice dziewczyny wcale jej nie ułatwiali. Ubolewali nad całą tą sytuacją, uważali bowiem, że panna z dzieckiem to wstyd i bali się opinii innych mieszkańców wsi. Według nich córka okryła ich hańbą. Irena czuła, że nie ma w nich wsparcia. Mało tego, czuła, że jest niemile widziana w ich rodzinnym domu. Zresztą po tym, jak nasłuchała się wywodów swoich rodziców na temat samotnego macierzyństwa, również i ona postanowiła ukryć swoją życiową klęskę przed ludźmi z rodzinnej wsi. Udała się więc na północny wschód Polski, do województwa warmińsko-mazurskiego, w tamtych czasach P R L u zwanym województwem olsztyńskim, gdzie mieszkała jej ciotka. To właśnie tam postanowiła urodzić dziecko.
Maleństwo przyszło na świat w szpitalu w Pasłęku, lecz nie sprawiło matce radości, jak to zazwyczaj ma miejsce. Zresztą rodzice dziewczyny mieli pewne plany co do tego dziecka. Wiadomo o tym z listów, które później zostały odnalezione w domu jej ciotki. Jeden z takich listów, który wzbudził największe kontrowersje i oburzenie, był adresowany do młodej dziewczyny i pisany przez jej ojca Aleksandra. Z jego treści wynikało, iż ojciec nie tylko nie cieszył się z narodzin wnuczki, ale wręcz uważał ją za nieszczęście dla córki i całej ich rodziny. Ponadto ojciec Ireny doradzał jej, aby pozbyła się dziecka. Jego słowa brzmiały: jak ty będziesz żyć z dzieckiem, gdzie znajdziesz pracę? Całe życie będziesz harować w biedzie i ludzie będą poniewierać dziecko i ciebie. Całe życie złamane. Pan Bóg nie policzy ci dużej winy, bo dziecko chowane bez ojca będzie miało tylko biedę i lepiej, żeby umarło. Zrób jak ci radzimy. Nie okrywaj jego w nocy w zimnym pokoju. Nie dokarmiaj. Umrze i będzie mu lepiej. W dalszej części listu pisał także o swojej małżonce następujące słowa. Matka nie przeżyje tego, że ty chcesz chować dziecko. Mówi, żeby ona lepiej umarła, aniżeli oglądać to dziecko. Nawet jeśli nie było w tych listach bezpośredniej mowy o zabójstwie, nie ma wątpliwości, że zalecano córce zaniedbywanie noworodka. Irena jednak nie była w stanie posłuchać tych rad. Wróciła więc ze szpitala z dzieckiem do ciotki. Lecz tak mocny wpływ rodziny, szczególnie wpływ ojca, musiał mieć duże znaczenie dla przyszłych tragicznych decyzji młodej dziewczyny. Minęło trochę czasu. Irena mieszkała u ciotki, gdzie nikt jej nie dokuczał ani nie wyśmiewał, lecz ona wiedziała, że wszyscy ją potępiają. Zresztą i ojciec w listach, które często jej wysyłał, wspominał, że nie powinna dłużej być dla ciotki ciężarem. Wspominał, że mogłaby pojechać do kuzyna, który był księdzem, ale tylko sama, bo jakże to pokazać się na plebanii z nieślubnym dzieckiem na ręku. Pod wpływem tych sugestii Irena w końcu podjęła decyzję, że musi opuścić dom ciotki. Ciotka Stefania przyjęła tę wiadomość jako zupełnie naturalną. Irenę przygarnęła, jak to się mówi, z dobrego serca, ponieważ dziewczyna znalazła się w trudnej życiowej sytuacji. Musiała odejść ze swojej rodzinnej wsi, gdzie wytykano by ją palcami. Ludzie pod Pasłękiem, gdzie mieszkała u ciotki, byli wyrozumiali i nie okazywali dziewczynie jawnej niechęci, ale jednak zawsze panna z dzieckiem w opinii wsi nie przynosiła chluby. Dziecko miało dwa miesiące, kiedy Irena postanowiła zmienić miejsce pobytu.
Ciotka Stefania zapytała ją, gdzie zamierza się udać, na co dziewczyna wspomniała coś o swoim kuzynie księdzu. Stwierdziła, że może on coś poradzi albo znajdzie dla dziecka jakieś miejsce. Ciotka przygotowała więc konie do podróży, a dwaj młodsi od Ireny kuzyni odwieźli ją na stację w Zielonce Pasłęckiej. Nie poczekali na przyjazd pociągu, który miał zabrać Irenę i dziecko. Pozostawili ją samotną na ławeczce przed budynkiem stacji. Kilka tygodni później u Stefanii zjawili się milicjanci. Pytali ją, czy zna Irenę K. Czy wyjechała od niej razem z dzieckiem. Kobieta przytaknęła. Wówczas oświadczyli, że dziecko nie żyje, a Irena została aresztowana pod zarzutem zabójstwa. Ciotka, kiedy to usłyszała, przeraziła się nie na żarty. Na początku myślała, że to jakaś pomyłka, ale rozpoznała rzeczy, które jej okazano. Należały one do niemowlęcia. Była wśród nich jej własna zielona siatka na zakupy, którą pożyczyła dziewczynie udającej się w podróż. Ale coś jej w tym wszystkim nie pasowało. Stwierdziła przecież, że Irena napisała do niej, że jej kuzyn ksiądz umieścił małą w domu dziecka. Ciotka próbowała jakoś racjonalnie wytłumaczyć całą tą sytuację i ratować siostrzenicę. Sugerowała, że może milicjanci odnaleźli nie to dziecko. Dowody były jednak niezbite. Przeszukanie przeprowadzone w domu ciotki pozwoliło również ustalić nowe wnioski. Obok listu, który Irena wysłała z Białegostoku i w którym donosiła o pomyślnym ulokowaniu swojej córeczki w domu dziecka, znaleziono również inne listy pisane do dziewczyny od jej ojca. Prokurator wyszedł z założenia, że ojciec podżegał ją i namawiał do popełnienia przestępstwa, dlatego wszczął przeciwko niemu śledztwo, osadzając go w areszcie tymczasowym. Można by zadać sobie pytanie, na co liczyła Irena, udając się w podróż do kuzyna. Ona sama utrzymywała, że nie myślała wtedy o pozbyciu się dziecka. Myśl o zabójstwie przyszła jej do głowy po raz pierwszy, gdy czekała na pociąg na stacji w Zielonce. Wtedy to opuściła stację i poszła w kierunku sąsiedniej wsi. Kiedy na swej drodze natknęła się na studnię, pod wpływem nagłego impulsu wrzuciła do niej swoje dziecko. Pytana o to, dlaczego to zrobiła, nie potrafiła udzielić odpowiedzi. Nie dusiła dziecka wcześniej, jak zarzucał jej prokurator, a nawet tuż przed wrzuceniem do studni pocałowała je, bo jak twierdziła, przecież jednak je kochała. Przed sądem mówiła, że sama nie wiedziała już wtedy, co robi. Ojciec Ireny, który zasiadł obok niej na ławie oskarżonych, nie przyznał się do namawiania swojej córki, aby zabiła dziecko. Wyjaśnił sądowi, iż starał się ją jedynie uspokoić i powstrzymać od gwałtownych czynów, których od początku się obawiał.
Wyjaśnienia te nie pokrywały się jednak z tym, co pisał w znalezionych i dołączonych do sprawy listach do córki. Sąd Wojewódzki w Olsztynie, biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności łagodzące, w tym młody wiek dziewczyny i jej krytyczne położenie, skazał Irenę K. na karę pięciu lat więzienia. Jej ojciec Aleksander otrzymał karę siedmiu lat więzienia. Oboje oskarżeni złożyli rewizję do Sądu Najwyższego, który złagodził wyrok. Orzekając, Sąd Najwyższy wziął pod uwagę ogromne zacofanie, jakie panowało wówczas na białostockiej wsi i związane z tym specyficzne warunki, w jakich żyła Irena i jej ojciec. Sąd Najwyższy uznał też, że młoda dziewczyna działała pod wpływem silnego wzburzenia. Uwzględniając to wszystko, ostateczny i prawomocny wyrok Sądu Najwyższego brzmiał: dwa lata więzienia dla Ireny K. i pięć lat więzienia dla jej ojca Aleksandra. Jeśli tylko macie na to ochotę, to podzielcie się w komentarzu swoimi przemyśleniami, jakie Wam się pojawiły po wysłuchaniu tej sprawy. Piszcie śmiało. A ja chciałabym jeszcze bardzo podziękować każdemu z Was z osobna za aktywność na kanale. Dziękuję, że jesteście. Żegnam się bardzo ciepło i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się przede wszystkim zdrowo i uważajcie na siebie. Cześć!